Selamat pagi. Przy tych uliczkach ludzie żyją i sprzedają, mają swoje składziki, biznesiki.
Jangan begitu, sekarang katong masuk.
Jaki ładny mruczek, ale w klatce. Kici, kici.
To jest moja ryba.
Saja nanti baru kasih beres edit saja tuh.
Nie lubię takiej mocno przypalonej, więc muszę pilnować, bo oni tutaj spiekają. To już jest droższy deserek. Ten ogień to najczęściej jest robiony z skorup kokosu i trochę węgla drzewnego. To musi przygasnąć i wtedy na żarze dopiero robią rybki. Dostała trochę papryki, nie wiem, czy nie będzie za ostra. Dołożył równo. Teraz na drugą stronę wszystko poszło. Chyba jeszcze jedną zjem, zobaczymy. Niekrojoną. No i się zabieramy za nią. Będzie mało, to jeszcze jedną. Wspaniała jest ta rybka. To jest troszkę pomidorka. Tak troszkę pomidorka z limonką. Bardzo dobre. Gdyby ta ryba nie miała takiego dużego łba, ale 1/3 tej ryby to jest łeb. To się nazywa sklep. Warzywno, no różne rzeczy. Kotek z krótkim ogonkiem.
Idę do portu, skąd mam połączenie promem do Tual na Kai. Ludzie czekają na prom Tidar do Tual. Mam nadzieję, że w ciągu godziny przypłynie. O 13 wypływamy. Prom już przypłynął. Teraz ludzie schodzą, jak zejdą, będą dopiero wpuszczać pasażerów. Tidar, tym promem popłynę na Kai do Tual. Tidar jest tak zawalony ludźmi, że trudno opisać. No ale to jest tylko dla mnie kilkanaście godzin i nie zamierzam tutaj odpoczywać. Będę na deku z zewnątrz. To jest moje miejsce. O. Jest naprawdę zapakowany prom. No to jest jedyne połączenie raz na 2 tygodnie między tymi wysepkami. Nie ma innych połączeń tanich, samoloty są bardzo drogie. Nie stać ludzi na to. Nikt nie podróżuje dla przyjemności. Mam bardzo dobre miejsce do wyjścia, tuż przy schodach na 5. pokładzie.
Ciekawe, ile tych kurczaczków dojedzie do Tual. A w tych dużych opakowaniach nie trzeba sprawdzać, bo wiem, jest durian. Niektóry pewnie rozłupany i śmierdzi.
Kurang lebih 1 jam lagi kapal penumpang ya.
Ambon leży w szerokiej i długiej zatoce oddzielającej dwa półwyspy.
Penumpang yang kami hormati.
Kurczaki na statku karmi się kiełkami. Nie wiem, chyba jakie to są kiełki ryżowe czy coś takiego. Makan, jedzenie na statku. Ryba, ryż i lombok. Tutaj można też nabrać gorącej wody do kawy, wrzątku, herbaty czy zupki. Oni często robią te zupki z kubka styropianowego. Lombok to jest istne piekło w gębie. Na początku go nie czujesz, ale po pewnym czasie to można orła wywinąć, jak to się mówi. Wiedząc, jak ciężko trzeba zapracować na garść ryżu, nigdy nie wyrzucam go. Chociaż mi nieraz nie smakuje. Kolejka po makan. To dzisiaj na kolację.
Di bawah mana?
Jangan gitu
Tak jest zawalony nasz prom. To jest jedyna możliwość pomocy ludziom, bo podróżowanie promem jest tanie. Tu na szczęście zbierają śmieci. Tutaj jest kuchnia. Nie za bardzo tam chcą by filmować, ale ukradkiem zajrzę. Przygotowuje się tutaj parę tysięcy na dzień posiłków. Jeśli jest ludzi 2,5 tysiąca razy 3, no to trzeba sobie policzyć, ile tego wychodzi. A duszno tu jest, że nie można wytrzymać. O. Załoga to jest ze 170 osób. Nikt nikogo nie przepędza, że po prostu na schodach się rozkładają. W tej chwili akurat ktoś wyszedł, ale się rozkładają. No a kultura to jak widać, zero kultury. No to mój przedział. Ja tu pędzę trochę z tymi papierosami, ale i tak palą.
Arah kiblat menghadap buritan serong kanan 5 derajat. Arah kiblat menghadap buritan serong kanan 5 derajat. Yang terletak di dek 7 bagian belakang.
23 minuty do zachodu słońca. A grzeje, że nie do wytrzymania. To jest Morze Banda. Chińczycy, którzy mają największą fermę drobiarską na Kai.